Reprint numer 5857, strona 59. Pierwszy chrześcijański męczennik. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Księga Objawienia, rozdział 2, werset 10. Ściśle mówiąc, nasz Pan Jezus był pierwszym męczennikiem chrześcijańskim. Jednak pierwszym z jego naśladowców, który poniósł śmierć z powodu wierności w głoszeniu Ewangelii Jezusa, był święty Szczepan, jeden z 7 wybranych diakonów, wyznaczonych do rozdawania jałmużny w kościele. Apostołowie starali się całkowicie poświęcić pracy mistrza i bez wątpienia nie oczekiwali od wyznaczonych diakonów specjalnej służby. Niemniej jednak, dzięki Bożej opatrzności, jeden z nich, Szczepan, z powodu swojej miłości i gorliwości otrzymał wiele łaski i błogosławieństwa pańskiego, a to pozwoliło mu wiernie oddać swoje życie za prawdę. Wygląda na to, że święty Szczepan był człowiekiem o wielkiej mocy i miłości do prawdy. Jego wybór na jednego z tych specjalnych diakonów wskazuje, że ci, którzy go najlepiej znali, wysoko oceniali szlachetność jego charakteru i życia. Ta lekcja dobrze świadczy o jego elokwencji w obronie mistrza i jego Ewangelii. Historia mówi, że w tym czasie w Jerozolimie było 460 synagog. Niektóre z nich były hebrajskie, to znaczy, że ci, którzy tam uczestniczyli w nabożeństwach, byli przyzwyczajeni do języka hebrajskiego i był on tam używany. Inne synagogi nazywano hellenistycznymi, to znaczy greckimi. Grecki w tamtych czasach był językiem ludzi wykształconych. Niektórzy Żydzi i prozelici, mieszkający poza i w Jerozolimie, woleli mieć księgi prawa zakonu i proroków w języku greckim. Przypuszcza się, że święty Szczepan był związany z jedną z tych synagog i że ten fakt wyjaśnia, dlaczego tam poszedł. On chciał przekonać swoich towarzyszy do poselstwa o tym, że Jezus jest Mesjaszem.
Należy słusznie przyjąć, że Saul z Tarsu uczęszczał do tej samej synagogi i że był jednym z dysputantów, nad którymi święty Szczepan, dzięki łasce Pana, zdawał się mieć przewagę w tych debatach. W ten sposób obudziło się gorzkie uczucie. Przywódcom żydowskim wydawało się, że poselstwo o Jezusie jako Mesjaszu i odpowiedzialności Żydów za jego śmierć, a także o łasce Bożej, która objawiła się we wskrzeszeniu go z martwych, było wielkim błędem, który przedstawiony ludowi w mistrzowski sposób mógłby wzbudzić ducha niechęci wobec władców żydowskich i wywrócić wszelkie prawa i rządy w Palestynie. Rzeczywiście, ci chrześcijanie twierdzili, że z powodu odrzucenia Jezusa naród żydowski został odrzucony od łaski Bożej i że nadchodzą straszne nieszczęścia. Oddani staremu porządkowi rzeczy nie chcieli uwierzyć w te proroctwa o nadchodzącej katastrofie. Drugi bój świętego Szczepana był tym, który poprzedził jego śmierć. Sanhedryn, zły na niego, podporządkował świadków, to znaczy przekupił pewnych ludzi, aby wnieśli skargę, oskarżając świętego Szczepana o bluźnierstwo, o to, że głosił, iż Mojżesz i prawo zakonu są nieaktualne, a świątynia nie jest już świątynią Bożą. Świadkowie ci zebrali razem pewne odosobnione wypowiedzi świętego Szczepana, które w ten sposób połączone sprawiły, że prawda wydawała się fałszywa i bluźniercza. Tak jest z każdą sprawą. Forma wypowiedzi ma wiele wspólnego z wrażeniem, jakie ono wywołuje. Święty Szczepan powiedział to samo, o co go oskarżali, ale łącząc jego wypowiedzi w taki sposób, jak to robili, fałszywie przedstawili istotę jego nauczania. Obrona świętego Szczepana. Po tym, jak ci opłaceni świadkowie złożyli swoje zeznania przed Sanhedrynem, oskarżając go o bluźnierstwo, które karane było śmiercią przez ukamienowanie, Sanhedryn, chcąc być uznanym za sprawiedliwy, pozwolił świętemu Szczepanowi wypowiedzieć się we własnej obronie.
Uczynił to w mistrzowski sposób, podejmując wątek żydowskiej historii i szczegółowo go opisując. Ukazał swoją bezgraniczną wiarę w Boże postępowanie z Abrahamem i złożone w nim obietnice. W uporządkowany sposób skierował myśli swoich słuchaczy do czasów Mojżesza i nadania prawa zakonu i przypomniał im, że Mojżesz powiedział, że we właściwym czasie Bóg wzbudzi większego proroka niż on. Ten wielki prorok, jak pozwolił im wywnioskować święty Szczepan, był Jezusem. A ponieważ Mojżesz szczególnie odniósł się do Jezusa jako większego, to przyjęcie tego większego proroka nie mogło być teraz niewiernością wobec Mojżesza. W ten sposób odrzucone zostało to oskarżenie przeciwko świętemu Szczepanowi. Nie był niewierny wobec Mojżesza, lecz przeciwnie. Jeśli chodzi o świątynię, święty Szczepan przypomniał swoim słuchaczom, że Bóg najpierw ustanowił przybytek na pustyni i stopniowo w jego miejsce Bóg ustanawiał świątynię w Jerozolimie. Wiara w świątynię zbudowaną przez Salomona nie była brakiem czci dla przybytku. Bóg zatroszczył się teraz o to, aby jeszcze większa świątynia zajęła miejsce budowli wzniesionej rękami. Ta wyższa świątynia była świątynią duchową, składającą się z ludu Bożego, który jako żywe kamienie będzie budowany razem na mieszkanie Boga przez Ducha. Ponieważ przyjęcie świątyni Salomona zamiast przybytku Mojżesza nie było bluźnierstwem, tak samo nie powinno być uważane za bluźnierstwo przyjęcie tej wyższej, duchowej świątyni, której głową lub fundamentem jest Jezus, zamiast tej typicznej świątyni zbudowanej z drewna i kamieni. Zwycięstwo w śmierci. Tak trafne, tak logiczne, tak przekonujące były słowa świętego Szczepana, że jego słuchacze pukali się w sercach swych, nie w znaczeniu pokuty, ale zdając sobie sprawę, że ich oskarżenie po raz drugi się nie powiodło.
Przypuszcza się, że Saul z Tarsu był członkiem tego Sanhedrynu. Nie mieli już żadnej nadziei na sprawiedliwe oskarżenie świętego Szczepana o bluźnierstwo. Teraz ich jedyną nadzieją było to, że zdołają wykorzystać coś, co on powie, aby oskarżyć go o bluźnierstwo i od razu posłać na śmierć. Nadeszła ta chwila. Święty Szczepan, pełen oddania, głoszący o Chrystusie i błogosławieństwach, które mają nadejść przez Niego dla Izraela i świata, promieniał na obliczu jak anioł pański. I patrząc w niebo, wykrzyknął: Oto widzę niebiosa otworzone i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej. To był sygnał dla Sanhedrynu, aby wznieść okrzyk, że bluźni, i rzucić się na posłańca Bożego. Nie mamy pewności, co myślał, wypowiadając te słowa. Pamiętając, że najlepiej widzimy oczyma naszego zrozumienia, możemy użyć tych samych słów, nie odnosząc się do niczego, co widzi nasz naturalny wzrok, a jedynie do naszego umysłowego widzenia i naszej pewności, że to jest prawdziwe. W ten sposób ślepiec, kiedy coś zrozumie, może zgodnie z prawdą powiedzieć: o tak, teraz to widzę. Możemy być pewni, że tłum był gotowy posłuchać sugestii Sanhedrynu. Tłumy teraz, tak jak wtedy, wydają się być gotowe na wszelkiego rodzaju przemoc, jeśli mają przywódcę i pretekst, zwłaszcza jeśli pretekst i przywództwo są powiązane z religią i pochodzą od osób uznawanych za autorytety. W upadłej naturze znajduje się okrutne, zwierzęce usposobienie, które wydaje się krwiożercze i tylko czeka na okazję. Wypychając sługę Jezusa poza swoje bramy, ponieważ wewnątrz nie wolno było dokonywać egzekucji, tłum rzucił swoje szaty u stóp młodego Saula z Tarsu. W ten sposób on przyzwolił na ukamienowanie. Potem ukamienowali Szczepana, który wtedy zawołał: Panie Jezu, przyjmij ducha mojego, czyli moje życie, a także Panie, nie poczytaj im tego za grzech.
To był szczyt zwycięstwa świętego Szczepana. To była wierność aż do śmierci, a także duch miłości, w którym poniósł śmierć z rąk nieprzyjaciół. To był duch mistrza, ten sam duch, którego powinniśmy pielęgnować i okazywać. Bohaterstwo w okopach. Święty Szczepan dał nam przykład. Rzeczywiście, nie trudno znaleźć przykłady pokazujące, jakimi ludźmi powinniśmy być. Wydaje się, że problem polega na tym, że nikt nie odnosi korzyści z przykładów, tylko ci, którzy mają gorliwego ducha i są dobrze pouczeni przez Pana. Na przykład świat daje dzisiaj Kościołowi wspaniałą lekcję wierności aż do śmierci. Kiedy wyznawcy Jezusa spoglądają przez wodę i widzą miliony mężczyzn, którzy opuszczają domy, rodzinę, interesy, przyjemności i wszelkie warunki, aby być posłusznymi przywódcom swoich ziem, a potem wejść do okopów i cierpieć trudy, narażając się na rany i śmierć, to wydaje się naprawdę wspaniałe. Mówimy do siebie, jakimiż ludźmi powinniśmy być my, chrześcijanie? Nie zostaliśmy wezwani do zabijania naszych bliźnich, ale aby czynić dobrze. Nie zostaliśmy wezwani dla kilku centów za dzień wynagrodzenia lub ewentualnie dla żelaznego krzyża lub zapisanego imienia na jakiejś liście zasłużonych. Nam obiecano chwałę, zaszczyt, nieśmiertelność i współdziedzictwo z naszym Panem w Jego Królestwie. Co więcej, mamy nie tylko przywilej pomagania ludziom teraz, zamiast ich niszczenia, ale błogosławiony przywilej pomagania im również w nadchodzącym wieku, aby podnieśli się z niedoskonałości do obrazu i podobieństwa Bożego. O jakimi ludźmi powinniśmy być my, chrześcijanie? Jak wierni, jak lojalni. Nasz złoty tekst robi wrażenie. Nasze powołanie nie trwa kilka dni, ale jest podejmowane z pełnym zrozumieniem, że aby zdobyć wielką nagrodę, musimy oddać nasze życie w służbie dla Pana, wiernie i lojalnie.
Ilu chrześcijan słusznie zrozumiało, co oznaczało poświęcenie swojego serca dla Pana i wzięcie swojego krzyża, aby być Jego naśladowcami, mając złą lub dobrą opinię? Jeszcze nie jest za późno, aby nauczyć się naszych lekcji dokładniej i postanowić, że dzięki łasce Bożej będziemy wierni aż do śmierci temu, który powołał nas z ciemności do swojej cudownej światłości.